Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony wróżka Beata Fortuna. Kochani, na dzisiaj wylosowałam dla Was kartę, tym razem tarotową. Jest to karta szóstki monet. Moi drodzy, karta szóstki monet w tarocie jest kartą równowagi, hojności, kartą obfitości i kartą wsparcia. Natomiast ta pierwsza myśl, która nasunęła mi się do głowy, losując tą kartę, była taka, aby zwrócić uwagę na to, czy w Waszym życiu panuje równowaga, szczególnie w relacjach z innymi ludźmi, czy aby któraś ze stron nie daje więcej, a któraś nie daje mniej, kochani. Także to jest główne przesłanie tej karty na dzisiejszy dzień. Zwróćcie uwagę, być może warto komuś dzisiaj pomóc, czy to materialnie, czy chociażby służąc pomocną radą i wsparciem emocjonalnym. Ci z Was, którzy być może sami takiej pomocy potrzebują, otrzymają ją. Także ta karta jest dobrą kartą, zachęca Was do tego, aby pokazywać hojność, aby udzielać się dobroczynnie, aby, aby czynić cuda w swoim życiu, kochani. I o tym mówi karta anielska, klucze anielskie, które są idealnym dopełnieniem wróżby tarotowej. Pozdrawiam, kochani, serdecznie i życzę udanego, zrównoważonego dnia. Pozdrawiam serdecznie, Beata Fortuna.